W dniu trzeciego maja w Latoszynie Zdroju nastąpi otwarcie sezonu imprezowego. Rozpocznie się o piętnastej koncertem Gminnej Orkiestry Dętej. Po koncercie piknik dla dzieci, konkurencje sportowe, dmuchańce, wszystko zakończy się zabawą taneczną. Atrakcji nie zabraknie. W tym sezonie dla miłośników kąpieli zdrojowych przygotowano szereg usług.
Będzie zewnętrzna sauna, balia z zimną wodą. Już zapraszamy po prostu do takiej kąpieli kontrastowej. Nowa usługa, nowa terapia to uloterapia, takie potoczna nazwa, gdzie będzie domek, można tam wieść i tam po prostu pszczoły, które wytwarzają taki mikroklimat bardzo zdrowotny, przydatny przede wszystkim na układ oddechowy, zarówno górny dróg oddechowy, jak i po prostu płuc i oskrzeli. I bardzo ważne, to jest takie ekologiczne, coś nowego, aczkolwiek znamy właściwości produktów po prostu pszczół, więc to też będzie taka promocja, z tym, że jeden budyneczek będzie po prostu dla tych, którzy mogą po prostu swobodnie się poruszać, a drugi po prostu będzie dla tych, gdzie musi być pomoc, na przykład na wózku i tak dalej, inaczej mówiąc niepełnosprawnych, to też będzie poszerzone. No i co po prostu? No jeszcze mamy teraz w jacuzzi wody zapachowe, serdecznie zapraszam.
O rozpoczęciu sezonu zostaniemy poinformowani w wyjątkowy sposób.
Padł taki pomysł, żeby troszeczkę wrócić do czasów międzywojennego funkcjonowania naszego uzdrowiska i będziemy się starali tutaj troszeczkę po mieście i po okolicznych miejscach przejechać takim tradycyjną bryczką, zachęcając do udziału w imprezie.
Jak już informowaliśmy na naszej antenie, Latoszyn Zdrój lada dzień otrzyma status uzdrowiska. To nie tylko prestiż, ale także możliwość składania wniosków na nowe inwestycje.
Jak obserwuję, to więcej ludzi i dobrze spaceruje po prostu po tym terenie i wykorzystuje, więc po prostu ludzie podpowiadają, że to potrzeba.
Niedługo na terenie Latoszyna Zdroju rozpocznie się budowa pensjonatu, co w pełni umożliwi korzystanie ze zdrowotnych właściwości wód siarczanowo-wapniowych, solankowych nie tylko mieszkańcom okolicznych miejscowości, ale również pacjentom z odległych terenów Polski.